Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja nazywam się Mariusz Czyżewski, jestem psychoterapeutą. Dzisiaj sobie porozmawiamy o natrętnych myślach. Jak działają natrętne myśli? Co zrobić, żeby nie mieć natrętnych myśli lub negatywnych myśli? A więc większość ludzi do natrętnych i negatywnych myśli podchodzi w sposób, że trzeba się starać o tym nie myśleć. W momencie, gdy nie będziemy wywoływać wilka z lasu, mamy nadzieję, że wilk z lasu nas nie dopadnie. Nie do końca tak funkcjonuje. Właśnie takie zachowanie według mnie jest błędne. Takie zachowanie według mnie właśnie jest paliwem, jest benzyną, którą dajecie do ognia. Dlaczego? Bo natrętne myśli i negatywne myśli są niechciane. W momencie, gdy chcesz je kontrolować, te myśli stają się jeszcze bardziej potężne. Logiczny mózg je odrzuca, emocje je przywołują. I tak jak zawsze mówiłem, emocje działają silniej i szybciej niż logika, więc automatycznie wygrywa, przegrywa ta właśnie logika i wygrywają emocje, które was wpędzają w te natrętne myśli, w te zachowania negatywne, czarnowidzenie i tak dalej, i tak dalej. Taka w skrócie jest moja teoria, nie tylko moja, też krótkoterminowcy i ze szkoły strategicznej Palo Alto zawsze o tym mówili i zawsze właśnie kiedy przychodzą do mnie pacjenci na terapię, mówią: staram się nie myśleć, staram się tak nie zachowywać, staram sobie to jakoś racjonalizować, to ja wtedy im mówię: wielki błąd, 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 bo przepraszam cię, no jeżeli ty się starasz, ale to i tak cię dopadnie. To jest po prostu to tak, to jest takie czekanie, kiedy nie dopadnie to najgorsze. Co trzeba robić w takich przypadkach? A więc ja zawsze proponuję takie ćwiczenia typu, ćwiczenie zostało nazwane najgorsze myślenie o najgorszym scenariuszu. Już Alfred Adler, słynny psychoanalityk, robił jakiś tam, znaczy no wymyślił jakiś tam prototyp tego takiego ćwiczenia. Później właśnie krótkoterminowcy udoskonalili. Milton Erickson też to stosował. Później na końcu właśnie słynny, którego już często cytowałem, austriacki filozof i psychoterapeuta Paul Watzlawick udoskonalił to w najlepszy sposób. Na czym to polega, to ćwiczenie? Ćwiczenie polega na tym, że dajesz sobie trzydzieści minut Nastawiasz sobie zegarek, leżysz, najczęściej to ja mówię, żeby na leżąco to robić i myślisz na przykład, że ci przychodzi jakaś natrętna myśl lub jakaś negatywna myśl. I o tym właśnie tej treści, która ci najbardziej dokucza, intensywnie myślisz przez pół godziny. Jeżeli ci przychodzi jakaś y, pozytywna myśl, y, którą nie chcesz, to tę pozytywną odrzucasz, myślisz przez trzydzieści minut do momentu, gdy zegarek, budzik nie zadzwoni. I teraz mechanizm jest taki, że yy, dlaczego tak, yy, takie ćwiczenie powstało? Ponieważ twoja myśl natrętna lub negatywna, którą nie kontrolowałeś, staje się kontrolowana. Zaczynasz ją kontrolować ty. Bo intensywnie na przykład, jeżeli nie myślisz o tej, o tej na przykład o myśleniu negatywnym, starasz się nie myśleć, przywołujesz ją co pięć minut i taki diabełek, który cię po prostu kuje szpileczką. W momencie, gdy zaczynasz o tym intensywnie myślisz przez pół godziny, zaczynasz kontrolować twoje negatywne myśli lub twoje natrętne myśli. Ja podam prosty przykład. Kiedyś przyszła do mnie właśnie pacjentka na terapię, która się wkręcała, że za bardzo jest wstydliwa i za bardzo się czerwieni. Na przykład to było takie już nachalne, że szła do sklepu na przykład kupować coś i przy kasjerce się czerwieniła. Na poczcie szła płacić rachunki i czerwieniła. Już nawet myślała, żeby operacji się poddać, bo jest taka operacja wycinanie pach, no nie na czerwienienie się, ale ma wielki skutek uboczny. W momencie, gdy sobie wytniesz te pachy, to nie czerwienisz się, ale nadmiernie się pocisz. To ja powiedziałem do niej, no to słuchaj, z braku laku, no to chyba już lepiej mieć to nadmierne czerwienienie się. Ona mówi, no tak, ale to jest bardzo takie mm, kłopotliwe, ona się z tym źle czuje i tak dalej, i tak dalej. No to ja mówię, no dobrze, w takim razie, jeżeli się nie chcesz czerwienić, to ja ci powiem, co masz zrobić. To ci się wyda absurdalne, ale zobaczysz, że to ci się poskutkuje i to bardzo, bardzo fajnie i bardzo, bardzo mocno. Od dzisiaj, jak będziesz płaciła rachunki na pocztę, kiedy ci przyjdzie moment, że się strasznie czerwienisz, zamiast kontrolować twoje czerwienienie, zaczniesz je wywoływać. Znaczy, zaczniesz tak jakby się starać, żeby jeszcze bardziej być zawstydzona. Musisz się starać być jeszcze bardziej zawstydzona i po prostu wywoływać ten wstyd i to czerwienienie, czerwienienie, wywoływać, wywoływać. I zaczniesz tak po prostu robić wszystko na siłę, żeby być jeszcze bardziej czerwona w tych e, sytuacjach podbramkowych tak zwanych, gdzie się czerwienisz. I słuchajcie, po jakichś tam y, tygodniach po prostu powiedziała, że już nie ma z tym problemu. Dlaczego? Bo zaczęła swoje czerwienienie kontrolować. Bo jeżeli ty, to jest po prostu paradoks, jeżeli chcesz kontrolować się, żeby się nie czerwienić, czerwienisz się jeszcze bardziej. Ale jeżeli przystosujesz twój mózg, że wywołujesz czerwienienie, wywołujesz ten pożar, to w momencie, gdy wywołujesz ten pożar, prędzej czy później ten pożar się zgaśnie. I po prostu już nie będzie tego drewna, nie będziesz już posiadał drewna, nie będziesz już posiadał paliwa, żeby pożar istniał. Tak to funkcjonuje. Ja jestem Mariusz Czyżewski. Dziękuję Ci za obejrzenie mojego filmu. Zapoznaj się też z moją stroną internetową. Zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję Ci za obejrzenie filmiku i nie zapominaj dodawania łapki w górę. Życzę miłego dnia wszystkim.